Witamy w Etnocentrum Ziemi Krośnieńskiej. Idą święta wielkanocne, zatem czas pomyśleć o pisankach. Mamy dzisiaj dla Państwa propozycję zrobienia pisanek na szydełku. Są to pisanki wykonane z resztek włóczek, które na pewno w domu każdy znajdzie. Zatem zaczynamy. Co potrzebujemy do zrobienia naszej pisanki? Tak jak mówiłam, resztki włóczek, najlepiej o podobnej grubości. I ja będę wykonywać pisankę szydełkiem 2,5. No i oczywiście potrzebne będą nożyczki do przycinania włóczki. Myślę, że z tą pisanką poradzi sobie każda osoba, która choć troszkę robi na szydełku, bo jak widać jest ona wykonana głównie metodą słupków i półsłupków. Tutaj, gdzie mamy wąski paseczek, to są półsłupki, a tutaj, gdzie szersze, to są słupki. Tylko jak zacząć? Można zacząć oczkami łańcuszka, ale można zacząć magicznym kółeczkiem. I robimy wtedy 3 oczka łańcuszka i na naszym kółeczku 14 słupków.
I teraz zaciskamy nasze kółeczko i robimy oczko ścisłe. I przechodzimy do następnego okrążenia, w którym podwoimy ilość słupków, czyli zaczynamy trzema oczkami łańcuszka i w każdym poprzednim słupku robimy po dwa słupki. I przechodzimy do kolejnego okrążenia zielonego. Teraz już nie dodajemy słupków, tylko przerabiamy tą ilość słupków, którą mamy. I do samej góry przerabiamy, tak jak mówiłam, albo słupkami, albo półsłupkami, jeśli chcemy mieć węższy pasek. I został nam jeszcze pasek zielony, żółty półsłupkami, pomarańczowy słupkami, niebieski półsłupkami, żółty półsłupkami, dwa rzędy czerwonych półsłupków, jeden rząd półsłupkami i na końcu różowe półsłupki.
Nasza koszulka jest już zrobiona. Teraz jeszcze trzeba ozdobić sznureczkiem zrobionym łańcuszkiem albo jakąś kokardką. Teraz jeszcze wystarczy przewlec sznureczek i pisanka będzie gotowa. Nasza koszulka jest już gotowa. Teraz wystarczy założyć na jajko. Zaciskamy na górze sznureczek Zawiązujemy i gotowe. Nasza pisanka jest już gotowa.